Bonjour mes amis, fajnie, że klikaliście. Rozumiem, że jesteście mięsożerny, tak jak ja. Fajnie się składa, zrobimy fajny stek i do tego zrobimy jus de viande, czyli sos mięsny. Oglądajcie dalej. O, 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 o! Dzięki, że klikałeś. Jak rozumiem, to kochasz mięso tak jak ja. Przy okazji zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie zrobiłeś, i daj kciuk, jeśli przepis oczywiście będzie Ci się podobał. Ja dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić prostego, fajnego steka właśnie z rumsztika, ale najważniejsze dla mnie będzie dzisiaj sos. Sos, który będziemy robić, który będzie super się komponowało. Będziemy robić podstawowy przepis kuchni francuskiej, czyli jus de viande, sok z mięsa. Dzisiaj zrobię wołowego, ale możesz zrobić na przykład um, drobiowego, jeśli masz po prostu takie mm, resztki właśnie korpusu, na przykład z kurczaka, czy na przykład z perliczki, czy na przykład z kaczki, to możesz właśnie zrobić ten przepis. Chodzi o to, że wyciągamy smak z mięsa z małej ilości skrawki od mięsa. Dzisiaj wołowinę. Czyli ja tutaj mam trzysta gram wołowiny, czyli dodaję około powiedzmy dwóch łyżek oleju słonecznikowy. Włączam moc pod spodem. Pogrzeję bardzo mocno tłuszcz i będę dodawał właśnie nasze skrawki tutaj z mięsa i nie będę mieszał. Będę podsmażył całość jakieś powiedzmy dwie minuty. Nie pomieszaj tego za często, bo wtedy zaczyna mięso puścić po prostu wilgoć, troszeczkę wody. Naprawdę z tego nie wyjdzie bardzo dużo, ale naprawdę to jest tak smaczne, coś pysznego. W kuchni zawodowej to mamy szefa kuchni, zastępca szefa kuchni, a później mamy różnych stanowiska. Mamy garmanżerkę na przykład. Sos jest naprawdę bardzo, bardzo ważnym elementem w środku całą brygady, bo sos jest ten element, który e, naprawdę może wspomagać potrawy. Jeśli na, na przykład byśmy mieli mięso, które jest troszeczkę za suche, to dzięki sosu ratujemy naszą potrawę. Widzisz, ani razu nie pomieszałem, żeby mięso nie zaczęło puścić po prostu swoją wilgoć, swoją wodę i mi zależy naprawdę, żeby mieć bardzo fajny kolor. Musi być to naprawdę złote, ścięte, nawet troszeczkę przypalone. Ok, teraz widzisz, mogę pomieszać. Widzimy, że mięso się ścina i widzisz, musimy uzyskać taki piękny, złoty kolor. Jak wszystko jest, widzisz, tak podsmażone, to będziemy to nawilżyć. Będziemy dodawać około, powiedzmy, pół szklankę wody. I znowu teraz nic nie dotykam. Ma wyparować po prostu naszego płynu i będzie się pojawiał na spód od naszego garnka takiej odrobinie opalelizny. Nie przykrywaj garnka, bo całość ma się wyparować. Widzisz, kompletnie wyparowało w tej chwili wodę, to możemy drugi raz namocić. I widzisz, w tej chwili mamy takie delikatne opalelizny tutaj. Nie jest to ciemne, jest to brązowe. I to ma naprawdę pyszny smak mięsny. Teraz dodam znowu troszeczkę wody do środka, żeby rozpuścić całość, żeby znowu mój płyn był bardzo intensywny. Czyli drugi raz dodajemy i mocimy całość. Znowu pół szklankę wody.
Z pomocą drewnianą łyżkę, widzisz, jak wszystko się gotuje, możesz wszystko pomieszać, żeby odkleić ten smak z mięsa. To jest idealne. Mamy już ciemniejszy sos, widzisz? I znowu karamelizuje całość. Pokroję teraz warzywa i dam całość do środka. Czyli jedną marchewkę, pokrojoną nie za grubą, nie za cienką, jedną cebulę pokrojone w piórce i ząbek czosnku potrzebuję tylko naciskać. Liść laurowy i troszeczkę tymianku. Teraz wyląduję do środka cebulę i marchewkę. I całość podsmażam jakieś dwie trzy minuty. To jest naprawdę czasochłonny, ale warto naprawdę to zrobić. Nie wyjdzie dużo płynu z tego, wyjdzie może pół szklankę, ale to będzie tak mocne smakowo, że musisz to spróbować. Dobrze, teraz minęło dwie minuty, dodaję właśnie ząbek czosnku do środka i ponownie minutę smażę całość. I kolejny raz dodaję teraz wody do wysokości. O, troszeczkę więcej dam, bo będę to redukował dłużej. Bardzo, bardzo istotne, jak robimy bazę do sosów, czy to będzie jus de viande, czy to będzie demi-glace, to nie dodajemy sól. Nigdy nie dodajesz sól teraz, bo de facto nie wiesz, jak długo będziesz to redukował, do jakiej konsystencji będziesz to redukował. Do środka teraz znowu, jak dodałem wody, to mogę delikatnie, widzisz, z pomocą drewnianą łyżkę odklejać cały smak z mięsa. Zobacz, jaki kolor odzyskaliśmy już w tej chwili, tylko na podstawie właśnie smażenia warzywa i mięso. Dodaję teraz do środka liść laurowy, dodaję do środka znowu tymianek świeży i całość na wolnym ogniu ma się gotować trzydzieści minut. Przygotuję kolejnych składników do mojego sosu, które będą docelowo podawane właśnie z, ze stekiem. Czyli mam dwie młode cebuli, jeśli masz szalotkę, możesz się zastąpić szalotką i pokroję je w bardzo drobną kosteczkę. I zrobię teraz papkę z jeden ząbek czosnku, dosyć gruby, jak widzisz. Mój jus de viande potrzebuje jeszcze dziesięć minut się zredukować. W międzyczasie zrobię po prostu puree ziemniaczane i bób, który na pewno umiesz robić w domu. piętnaście minut minęło, zdążyłem robić właśnie puree ziemniaczane i zrobiłem bób, zblanszowałem bób. Polecam w ogóle obierać bób najpierw i dopiero go zblanszować. Jeśli zrobisz to na odwrót, to po prostu on się robi taki szary, bury, nieładny. I teraz sos. To się redukowało dwadzieścia minut, czyli moje jus de viande jest gotowe. Przesadzam przez sitko, tak jak Ci mówiłem, tego nie będzie dużo, ale będzie takie koncentrację smakową. I tego nie napisz mi w komentarzach, czy można to zjeść. Nie, to są skrawki z mięsa.
Mamy sok z mięsa, tak jak Ci mówiłem, który nie doprawiłem ani solą, ani pieprzem, widzisz? To jest taka esencja smakowa. Mm, tutaj czuć mięso prażone, będzie idealne do mojego sosu. No dobrze, zabierzemy się teraz do naszego steka, czyli na patelnię grillową dodaję troszeczkę tłuszczu i podsmażę mięso z obu stron, żeby zamykać mięso. Mam włączony piec z termobiegiem, temperatura sto siedemdziesiąt stopni. Pomysł jest taki, doprawię solą, tylko sól, stek z obu stron. Nie napisz mi w komentarzu, że się nie soli mięso wołowe, ja się na tym nie zgadzam. Ja uważam, że jak solimy mięso wołowe, to pod wpływem temperatury w trakcie smażenia lub grillowania, to po prostu idzie woda, idzie wilgoć na wierzchu. I wtedy sól pompuje tą wilgoć i zamyka mięso. Wtedy wszystkie soki zostają w środku. Czyli dodaję sól na wierzchu od mięsa. Mam tutaj dzisiaj piękne steki z rumsztyka. Więc tak, podgrzewałem mocno patelnię, położę mięso i go nie dotykam przez najbliższe minuty. Odwracam mięso w drugą stronę, widzisz, jest pięknie zamykana. Mięso jest zamknięte z każdej strony, położę go teraz na kratę i to wyląduje do gorącego pieca, temperatura sto siedemdziesiąt stopni z termobiegiem na jakieś sześć minut. I na tą samą patelnię, widzisz, tutaj mamy znowu sok z mięsa, szkoda by było to wyrzucić. To bierzemy teraz naszej cebulę, posiekamy razem z czosnkiem i podsmażymy całość na chwilę, uważając, żeby to się nie przypaliło. Mam tutaj teraz piękny borowików suszone, który po prostu delikatnie pokroję. Musimy szybko teraz dodawać borowiki. Znowu podsmażamy całość. Następnie dodaję czerwonego wina, jeden kieliszek i dodaję nasz sok z mięsa. Czasami zdejmujemy tłuszcz, nadmiar tłuszczu, który się pojawia właśnie na nasz e, so, sok z mięsa. E, możesz używać taki patent, gdzie dodajesz na przykład ręcznik papierowy, bo tłuszcz się znajduje na wierzch i on po prostu jest pompowany, lub możesz to wkładać do lodówki na kilka godzin i wtedy on będzie się pojawiał na wierzchu. I tak jak jest, gotuję mojego sosu, aż będę miał piękną konsystencję, będzie czuć właśnie czerwonego wina, będzie czuć mięsa, będą czuć borowiki, doprawię tylko solą i pieprzem i to będzie gotowe. Kolejną rzecz, której będę dodawał na koniec, to będzie kawałek masła, żeby znowu powodować emulsję, żeby znowu łączyć wszystkie po prostu płyny ze sobą. I dodaję jeszcze kilka liści tymianku. Trzy minuty już mięso jest w, w tej chwili w piecu. Dodam kawałek masła na, nie, na wierzchu.
I kolejne trzy minuty zostawiam mięso w piecu. Sos ma piękny kolor, ma prawie piękną konsystencję. Teraz wyłączam palnik pod spodem, dodaję około powiedzmy dwadzieścia pięć dwadzieścia gram masła. Dodaję dopiero wtedy sól. Dodaję jeszcze świeży mielony pieprz i mieszam całość, żeby po prostu masło się kompletnie rozpuścił i zagęścił całość. Wyciągałem mięso z pieca po sześciu minut i teraz przykrywam folią aluminiową i mięso ma odpocząć kolejne sześć minut. Mięso odpoczęło, mogę teraz ją pokroić w takie kawałki i dodaję troszeczkę puree ziemniaczane. Na to położę teraz mięso, które jest wysmażone na medium rare. Już nasz tester jest na plan. Nie mała. Mmm, pachnie, nie? Mm. No i dodajemy sos z szalotką, z borowikami, troszeczkę na mięsie. Zobacz, jak to pięknie wygląda. Już mam ślinotok. Powiem Ci, że to są moje smaki. Uwielbiam takie rzeczy. Nie dodaj za dużo sosu, po prostu na talerzu. Możesz dodawać sos na sosierkę gdzieś z boku. O, i voilà. I na koniec świeży mielony pieprz jeszcze, bo nie dodałem w ogóle jeszcze. I troszeczkę jeszcze tymianku do dekoracji.
No i czas na mięso. Mmm, delikatnie mięso. Jest idealny, on się rozpływa. Sos ma bardzo wyrazisty smak mięsa. Mamy nasze szalotki czerwonego wina. Mm, bób do tego al dente. Mm. Jeśli lubisz takie potrawy, to komentuj na dole, że chcesz więcej potrawy z grilla i to zrobię dla Ciebie. Pamiętaj o tym, że jestem do Twojej dyspozycji. Napisz mi w komentarzu, co mam ugotować dla Ciebie i to zrobię z czasem. Zajrzyj na mój konto instagramowe, bo tam znajdziesz różnych innych przepisów, których nie znajdziesz na YouTubie. Życzę Ci bon appétit, mon ami, i do zobaczenia. Cześć, pa! Inny przepis na mięso wołowe, kliknij tu!